Ha, i wreszcie udało się wbić 70 Axe Fighting na Paladynie. Pora rozpocząć ten mały projekt. Na początek pozbyłem się nadmiaru kasy z banku, bo co zresztą było widać po moim domku, raczej nie mogę narzekać na jej brak. Postanowiłem zostawić sobie 1K, co musi mi starczyć na start. Jako miasto początkowe wybrałem Kazurdun. Nie najlepsze miejsce dla paladyna ze względu na brak gildii, w której mógłbym nauczyć się speli i dość słaby początkowy zarobek. Dlatego też nie polecam tego miejsca początkującym graczom. Seria jednak nie jest poradnikiem. Poza tym gra Melee Paladyna będzie bardziej przypominać grę Knightem. Z przyczyn oczywistych paladyn nigdy nie będzie jednak tak dobry jak Knight walcząc w zwarciu.
You split my heart in two. You split my heart in two.
By wbić pierwsze dwa levele postanowiłem na próbę wybrać się do najbliższej kopalni dwarfów. To dobre miejsce, by przetestować siłę, jaką dysponuje nasza postać. Nie należy jednak tam schodzić na niższe poziomy, gdyż możemy spotkać nie tylko Dwarf Soldiery, ale i Dwarf Guardy, które dobrze wiedzą, jak przywalić.
I know it's that I think of you, I'm losing sleep. I don't know what it is you do. The moment that you walked into my life, I started to fall head to toe for you. No, I just can't get over all the games we played. I lost myself in your abuse. You split my heart in two. You split my heart in two. You split my heart in two.
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. You don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Caught in the undertow, just caught in the undertow. And every step that I take is another mistake to you.
I become so numb, I can't feel you there. I become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. You. Can't you see that you're smothering me? You're holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought.
W tym odcinku skupię się na wbiciu 20 levela. Zaczynam od kopalni dwarfów. Spotkać tam mogę głównie rotwormy i dwarfy. Podobnie jak poprzednio, na niższych poziomach kręcą się silniejsze wersje tych stworków. O ile soldiery nie są jakimś większym problemem, tak guard nawet w pojedynkę stanowi spore zagrożenie dla postaci z moim levelem. Mimo że od czasów Tibii 7.5 i 7.6 sporo się zmieniło, tak guardy wciąż są zdolne wzbudzić mój respekt. Mimo wszystko, bez wątpienia lata swej świetności zarówno pod względem zagrożenia, jakie stanowiły, jak i opłacalności pod względem zdobywania doświadczenia mają już dawno za sobą. Postanowiłem się spróbować z jednym z nich. Na filmie możecie zobaczyć, jak mi poszło.
So tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.
It looks like the end is near. At any moment the sky will fall on us. But you know that I'll be there, even if our golden hearts turn into dust. The sun won't shine, the sea will dry, the stars die. But no goodbyes, 'cause you're still mine. If we only had 24 hours, would you spend it with me? Would you spend it with me? If we only had 24 hours, would you spend the end of the world with me? I'll take my last breath wrapped in your arms, yeah. If we only had 24 hours, would you spend the end of the world with me? Would you spend the end of the world with me?
Would you spend the end of the world with me? The sky is closing in, the ground's starting to crumble at our feet. Wish we met when we were kids. We'd have more time together in between. The sun won't shine, the sea will dry, the stars die. But no goodbyes, 'cause you're still mine. If we only had 24 hours, would you spend it with me? Would you spend it with me? If we only had 24 hours, would you spend the end of the world with me? I'll take my last breath, wrapped in your arms, yeah. If we only had 24 hours, would you spend the end of the world with me? Oh, would you spend the end of the world with me? Would you spend it, spend it, spend it with me? Would you spend the end of the world with me? It looks like the end is near. At any moment the sky will fall on us. But you know that I'll be there. I'll be there.
If I was a bad guy, I would've left you hanging by a thread. If it was the first time, I would've held long until the edge. If I could, I would be telling you to love me, pulling you into my chest. If I knew it was the last time, I wouldn't have said what I said. 'Cause I said goodbye. We let it slide in front of our eyes. We say goodbye. 'Cause I say goodbye.
We let it slide in front of our eyes. We say goodbye. We say goodbye. We say goodbye. We say goodbye. From the beginning, I didn't know what we had. I didn't see clearly. Fog in the headlights holding me back. If I could, I would be telling you to love me, pulling you into my chest. If I knew it was the last time, I wouldn't have said what I said. 'Cause I say goodbye. We let it slide in front of our eyes. We say goodbye. 'Cause I say goodbye. We let it slide in front of our eyes. We say goodbye. We say goodbye. We say goodbye.
Expiąc na dwarfach szczęście mi dopisało i udało mi się nawet zdobyć Dwarven Ring, warty nawet 2K za sztukę. Biorąc pod uwagę, jak mało luta możemy zdobyć z krasnoludów, to tak mały, drobny zastrzyk gotówki na pewno cieszy. Po odniesieniu luta do depozytu i zdeponowaniu zdobytych pieniędzy do banku postanowiłem wybrać się na Goblin Hell Questa. Pamiętam pierwszy raz, gdy go robiłem. Pomimo iż gobliny już dawno nie stanowiły zagrożenia dla mojej postaci, tak mnogość przeciwników w tym małym questie potrafiła mnie zaskoczyć i szybko zmusić do odwrotu. Dziś jednak nie stanowią już żadnego problemu. Niestety nagrody z questa też nie są zbyt imponujące i szczerze mówiąc kiedyś też nie były. Choć satysfakcja z ich zdobycia kiedyś była większa niż dziś. Power Ring nieznacznie zwiększa naszą statystykę walki na pięści, zaś Bronze Amulet chroni przed wysysaniem many. Jak można się domyślić, Power Ring jest bezużyteczny, zaś Bronze Amulet nawet jak znajduje jakieś zastosowanie, tak nieprędko będzie sens jego używania.
Whenever, whatever, we're meant to be together. I'll be there and you'll be near, and that's the deal, my dear. You're over, here under, We never have to wonder, we can always play by ear. That's the deal, my dear. That's the deal, my dear. Lucky that my lips not only mumble, they spill kisses like a fountain. Lucky that my breasts are small and humble, so you don't confuse them with mountains. Lucky I have strong legs like my mother, to run for cover when I need it. And these two eyes that for no other. The day you leave will cry a river. La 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 la. At your feet, I'm at your feet. Whenever, whatever, we're meant to be together. I'll be there and you'll be near. And that's the deal, my dear. They're over, you're under, you got me head over heels. There's nothing left to fear.
Skoro już byłem na Fairmore Hills, postanowiłem odwiedzić Wild Warriory, znajdujące się niedaleko wyjścia z jaskini prowadzącej do questa na Goblin Hell. Istnieje mała szansa, że z Wild Warriora zdobędziemy Warhammera. Kiedyś mokry sen wielu Tibijczyków, broń nie tylko zapewniała przeogromny jak na tamte czasy atak, ale także była stosunkowo tania względem odpowiadających jej Giant Sworda czy Dragon Lance. Jak widać, mi nic nie zleciało. Kontynuując swą podróż, postanowiłem odwiedzić miasto Amazonek Karlin. Jest to miasto, w którym lwią część NPC-ków stanowią kobiety. Po drodze spróbowałem szczęścia na Amazonkach i Walkirii. Plate Armor lub Protective Charm mogłyby się okazać naprawdę przydatne. Jednak efekt był podobny do tego z Wild Warriorów. Skoro Goblin Hell Quest, to nie mogłem sobie odmówić zrobienia questa na trąbkę, do którego wykonania potrzebujemy Bone Key. Wszystko poszło gładko i bezproblemowo.
It's been so long since I got so close to someone. I know this ain't love, but let me stay a while. And pull me closer tonight, keep holding my hand. I know this ain't love, but let me stay the night. I said let me stay a while. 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 And I said let me stay a while. I said let me stay a while.
I said, let me stay a while. I said, let me stay a while.
Po wpłaceniu GP-ków na konto oraz schowaniu itemów, w tym nadgryzionego X-Ringa, którego ktoś wyrzucił niedaleko troli, zakupiłem podstawowe czary i kilka mana potionów. Postanowiłem ruszyć w swej nostalgicznej podróży na Ghostland. Co prawda za wiele sobie tam nie pozwiedzam, dość łatwo natknąć się na Demon Skeletona czy wpaść w jedną z obecnych tam pułapek. Do najpopularniejszych należy jaskinia z Giant Spiderem. Po zejściu do niej zauważymy, że nie możemy wrócić tą samą drogą. Kiedyś się tam wyłożyłem. Tamtejszy Giant Spider miał chyba najwyższą liczbę fragów ze wszystkich obecnych na mapie.
It's been so long since I got so close to someone. I know this ain't love, but let me stay a while. And pull me closer tonight, keep holding my hand. I know this ain't love, but let me stay the night. I said, let me stay a while. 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 And I said, let me stay a while. Oh. I said, let me stay a while. I said, let me stay a while. I said, let me stay a while. Time is running out, and I can't stop it. Our love ain't fine, and I am burning. There is no light if you are far from me. What can I do if I don't see you again? I'm not crazy, I am just as scared. So baby, please don't go, 'cause I will miss you. You shake my mind, you burn my heart, you stop time, baby, baby, I'm staying here, and I'll be waiting for you. You shake my mind, you burn my heart, you stop the time, baby, baby, I'm standing here, and I'll be waiting for you.
Time is running out, and I can
Podjąłem małe ryzyko o zabijeniu Fire Devili w jednej z jaskiń, co zaskutkowało nieznacznym zwiększeniem się puli doświadczenia poprzez dostęp do większej części jaskini i między innymi dwóch slime'ów. Swoją drogą jestem zaskoczony, jak często w tym materiale trafiam na stworki dające mi dusta. Dla tych, co nie wiedzą, owy proszek możemy wykorzystać w kuźni egzaltacji do ulepszenia naszych itemków. Mi jednak to nie grozi i prawdopodobnie będę go przerabiał na shardy, by dostać dodatkowe parę GP-ków.
mind you burnt my heart, you stop time, baby, baby, I'm staying here, and I'll be waiting for you. You shake my mind, you burnt my heart, you stop the time, baby, baby, I'm standing here, and I'll be waiting for you.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Wow. Yeah, yeah. Yeah, on your own.
Po wykonaniu kilku okrążeń na Ghostlandzie wreszcie udało się wbić 20 level. Zdeponowaliśmy pieniążki z polowania. Łącznie 1500 GP, nie tak źle, muszę przyznać. Mana potiony nie były jednak jeszcze potrzebne. W następnym odcinku odwiedzimy kolejne zapomniane ekspowiska w Tibii i wykonamy kolejny krok w stronę upragnionego 100. levelu. Zapraszam serdecznie. Jeśli materiał Ci się spodobał, zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. A jeśli zdobędę przynajmniej 10 łapek w górę i 10 osób subskrybujących, wyślę 25 TC losowemu widzowi. By wziąć udział w wylosowaniu, wystarczy napisać nick postaci w komentarzu. Dziękuję, pozdrawiam, bajo.